Dzień dobry Polsko, nasza kochana ojczyzno. My już jesteśmy po live'ach, po streamie na kanale Świnoujście w sieci. Świnoujście w sieci. No i tak ja się teraz zmieszczę. Mieszczę się. Jedziemy na Plac Wolności. Tutaj pan na Plac Wolności powiedział, żebyśmy podjechali, zobaczyli. Jest ciekawa instalacja. Ciekawa instalacja 20 kwietnia. Dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, zobaczymy, jak to wygląda, a przy okazji pokażę Wam, jak wygląda nasze miasto. Miasto Świnoujście o poranku. Nie wszyscy oglądają live'a na kanale Świnoujście w sieci, więc zapraszam Was tutaj. Przepraszam za mój głos. <clears throat> Martynka mówi, że brzmię jak stary kaloryfer. Po prostu jestem taki zachrypnięty. Coś mnie dopada, a muszę być zdrowy. Muszę być zdrowy do poniedziałku, bo w poniedziałek mamy jechać odwiedzić naszego najmłodszego wnuka, trzeciego wnuka, naszego kochanego. Musimy jechać, a i musimy być zdrowi. To przede wszystkim musimy być zdrowi, żeby jechać. Dobra, tutaj widzimy, już mamy zielone światełko, jesteśmy na ulicy Matejki. Na Matejki skręcamy w prawo, jedziemy na Konstytucji. Na Konstytucji 3 maja. Pamiętajcie, dzisiaj Wielki Piątek, Wielki Piątek. Bardzo ważne święto w Kościele katolickim. No, Dzień Krzyża. Dzień Krzyża dzisiaj. Także chwilę skupienia. Gdybyśmy znaleźli czas na to, byłoby bardzo, bardzo dobrze. Dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Czekajcie, ja tutaj muszę wyłączyć, włączyć zasilanie, bo coś widzę, że tutaj zasilanie telefonu słabiutko, słabiutko. Piękne słonko zaczyna się pojawiać. Rano jak byłem na plaży, to powiem Wam szaro, buro i ponuro. Aż się normalnie człowiekowi nic nie chciało. A tutaj zobaczcie, jak to wszystko pięknie teraz wygląda. Piękne słonko wschodzi. Przed nami rondo, a na rondzie Sanktuarium Chrystusa Króla. Na rondzie Sanktuarium Chrystusa Króla. Tutaj widzę, rozpoczyna się po drodze prawo-lewo sprzedaż wierzbek, że tak się wyrażę, chyba świątecznych. Takie rózgi wierzbowe. Zielone, to lecimy. Tylko gdzie ja tu zaparkuję? Gdzie ja tu zaparkuję, żeby to miało ręce i nogi? No zobaczymy. Przejadę dookoła. No muszę iść na ten Plac Wolności, zobaczyć, co tam mi tu internauta podesłał za informację. No jeżeli to, co mi przysłał, jest prawdą, no to jest szok, ale to zobaczymy zaraz. Na pewno Plac Wolności wygląda ładnie. Jest fajnie przystrojony, świątecznie. No to trzeba przyznać, że tu się władze miasta znowu postarały, jak co roku. Poprzednie władze miasta dawały radę. No widzę, że dają mi te. Hello, hello, witam, witam. Witam, witam. To jest tutaj stary, stary numer, że tak powiem, z palmami <laughs> w Świnoujściu. Czy tutaj gdzieś jakieś wolne miejsce, żebym tylko stanął na chwilę? Potrzebuję dosłownie stanąć na 3 minuty. Tutaj? No pewnie, że tutaj.
No pewnie, że tutaj takim wozem, jak ja tutaj staję, to nie ma żadnego kłopotu. O, i tak sobie tu stoimy elegancko. Ja to potrzebuję dosłownie 5 minut. 5 minut i lecę, lecę. Hej, hej, hello, hello, witam, witam. Kogo tutaj widzę, kogo goszczę? Witam małpę, witam małpę, witam Małgorzatę. Magdalenę, przepraszam, Magdalenę. Witam, już lecę, już lecę na miasto. To wam pokażę centrum Świnoujścia. Jak wygląda centrum Świnoujścia w tym przedświątecznym zgiełku, w tym przedświątecznym czasie. Teraz jesteśmy tutaj troszeczkę z boku. Dobra, jedziemy. Martynka do mnie mówiła: Daniel, tak długo to trwa, jak ty wchodzisz, wychodzisz z samochodu. No trwa trochę, trwa. Człowiek już stary, 50 lat na karku. No to trwa. Dobra, wyszedłem, jestem. Jestem, pach, pach. I jestem tutaj za byłą Stokrotką, koło byłej przychodni miejskiej. Nie ma już czegoś takiego jak przychodnia miejska. Pamiętajcie, to już jest stary przeżytek, nie ma czegoś takiego. Jeszcze wam tylko mikrofon podepnę, żebyście byli lepiej widziani, lepiej słyszani. Tutaj tylko to włączę. Pach. I będzie was lepiej widać, lepiej słychać. Kogo widać, kogo słychać. Witam serdecznie wszystkich, którzy tutaj się zjawili. Czekajcie. O, jestem, jestem, jestem. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Już wam pokazuję, jak to wszystko tu wygląda. A wygląda to mniej więcej tak. Już wam pokazuję, poczekajcie. Pach. Jesteśmy tutaj z boku kościoła. Koło byłej koło Stokrotki i koło czego? Koło byłego polo. Tu chyba polo było, o ile dobrze pamiętam. Ale to nie ma znaczenia, sklep już jest nieczynny. Tutaj budowa apartamentu w środku miasta. Ale my przejdziemy się tutaj dookoła. Tak jak mówiłem, koło kościoła Chrystusa Króla. Witam wszystkich, witam, witam, witam serdecznie. Tutaj trwają budowy, trwają prace. Panowie dookoła sprzątają, kurzy się strasznie. Kurzy się strasznie. Betonują tutaj coś, no tak. Jak jest budowa, jest betoniarka. Idziemy na Plac Wolności. Idziemy na Plac Wolności w Świnoujściu. Zobaczymy, co tam widać, co tam słychać. Miły panie mój. Co tam widać, co tam słychać. Dobra, i za chwileczkę przekonamy się, jakie tam są cuda na tym placu. Jak to wszystko tutaj wygląda. Co tu się stało? Poczekajcie. Sekundkę jeszcze. Jeszcze sekundkę. Opa, dobra, jesteśmy. Jesteśmy, jesteśmy.
Proszę bardzo. A tak wygląda Plac Wolności w Świnoujściu. Baranki wielkanocne, jajeczka wielkanocne. No powiem Wam, że pięknie jest to wszystko wystrojone. Już działa fontanna, zaraz przyjdę i pójdę i Wam zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda. Tutaj w sobotę mamy jarmark od godziny 10 do 14, według informacji, które są zapisane, także zapraszamy do Świnoujścia. Zapraszamy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Tutaj zdjęcie.
Dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam, miłego dnia. Dobrych świąt życzę. Witam, witam Daniel, witam, witam. Daniel wita Daniela. Już Wam tutaj zrobię parę zdjęć, pokażę, co my tu mamy. Co my tu mamy? No, fajne zdjęcia, fajne. Krynica morska. Ale o czym tu kolega mówił? O czym tu kolega mówił? Wystawa latarni morskich. No ładnie to wygląda. Powiem Wam, że te zdjęcia prezentują się tu całkiem dobrze. Całkiem dobrze one się tu prezentują. Naprawdę bardzo fajna instalacja. Bardzo fajna instalacja. Zapraszamy, przyjdźcie zobaczyć, jak wygląda latarnia w środku, można zobaczyć. No to naprawdę niesamowity widok. Ja już byłem kiedyś w latarni morskiej na samej górze, tam gdzie jest ta lampa. No to naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. A tak wygląda tutaj nasz plac w Świnoujściu w przedświątecznym czasie. Tutaj mamy jakieś instalacje, jajeczka. Pięknie to wygląda, ustrojone. No trzeba przyznać, że ludzie, którzy tutaj to robili, poszło im to całkiem nieźle. <laughs> O to chodziło. No właśnie. 20 kwietnia. 20 kwietnia. Wiecie, co się wydarzyło 20 kwietnia wiele, wiele lat temu? Jesteśmy na Placu Wolności w Świnoujściu. Placu Wolności kiedyś plac Adolfa Hitlera. A jakiś nierozumny człowieczek zrobił tu instalację 20 kwietnia. Niemcy przychodzą, z radością sobie robią tutaj zdjęcia. 20 kwietnia. Ludzie, to są urodziny Hitlera. Na Placu Wolności obecnie, a kiedyś Placu Hitlera, imieniem Adolfa Hitlera stawiacie takie oto instalacje. Czy wy macie rozum? Czy wy do szkoły nie chodziliście? Czy Pan Bóg was opuścił? No weźcie, powiedzcie, naprawdę. Powiedzcie, co tu się stało z wami? Naprawdę nikt z was nie ma rozumu?
Były plac Adolfa Hitlera. Tak się nazywał ten plac kiedyś. 20 kwietnia są urodziny tego bandyty, a oni tutaj robią taką instalację. No przecież to trzeba być pajacem. <laughs> No dobra, pokażę wam resztę, co tu się dzieje w Świnoujściu, na placu. Fontanny. Zobaczcie, tutaj nasze sraptaki, gołębie kąpią się od samego rana. Ludzie to podziwiają, oglądają. Zaraz tam postaram się podejść, żeby ich nie przepędzić, nie przegonić. Świnoujście czci urodziny Adolfa Hitlera. No to się mogło stać tylko za komuny po prostu. Komuniści po prostu jak doszli do władzy, to takie cuda robią. To są nieuki historyczne. No to są nieuki historyczne. Jak się Wam podoba fontanna w Świnoujściu? Dzieci uwielbiają tą fontannę, tylko pamiętajcie o tym, że tutaj nie powinny się dzieci kąpać, ponieważ tak naprawdę ta woda tutaj jest w obiegu zamkniętym, a tutaj przychodzą różni ludzie, naprawdę różni ludzie, zazwyczaj koneserzy taniego wina, dobrego, bo taniego, taniego, bo dobrego, i oni się tu myją. I potem ta woda w obiegu zamkniętym po prostu krąży, więc lepiej, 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 żebyście tutaj dzieci nie pozwalali dzieciom tu się kąpać. Tutaj mamy takie jajeczka, które dzieci malowały w czasie Palmowej Niedzieli. W czasie Palmowej Niedzieli. Ja dziękuję, ale to naprawdę jaka porażka jest z tym napisem. Jaka to jest porażka ogromna. No to po prostu szok. Po prostu szok. To jest niesamowite. Ale tutaj patrzcie, te jajeczka wygląda pięknie. Ktoś powie, czego się czepiasz, chodzi o święta. Ja się nie czepiam, że chodzi o święta. Trzeba po prostu kojarzyć fakty i wtedy robić te instalacje zupełnie inaczej. A tak zobaczcie. Świnoujście czci urodziny Adolfa Hitlera. Na byłym placu Adolfa Hitlera powstała taka oto instalacja. 20 kwietnia. 20 kwietnia to są urodziny tego zbrodniarza. Czy naprawdę w Urzędzie Miasta nikt nie ma kalendarza? Czy w Urzędzie Miasta nikt nie chodził do szkoły? Czy osoby odpowiedzialne za robienie takich wystrojów nie mogą sprawdzić, co się wydarzyło przez ostatnie, nie wiem, 1000 lat 20 kwietnia?
Sprawdzić kartkę z kalendarza. Ludzie, przecież to jest wstyd na całą Polskę. Na byłym placu Adolfa Hitlera w Świnoujściu postawiono taką oto instalację. Na byłym placu Adolfa Hitlera. I teraz sobie wyobraźcie, że Niemcy tutaj, tu u mnie przychodzą po południu, robią sobie zdjęcia, uśmiechnięci, radośni. No dlaczego? No bo oni wiedzą, kiedy urodził się ich wielki wódz. Oni akurat wiedzą. No wstyd po prostu jak cholera. Dajcie spokój. Ręce z nogami opadają. Ręce z nogami opadają. Straszne. Normalnie straszne. No dobra, będziemy kończyć. Skoro tutaj ludzie dali ciała, no to miejmy nadzieję, że jakoś pójdą po rozum do głowy. A tutaj widzicie, jak to wszystko wygląda. Wszystkie pozostałe rzeczy, tak jak mówiłem wcześniej, cudowne, piękne, wspaniałe. Ale napis 20 kwietnia na placu, na byłym placu Adolfa Hitlera, pokazujący datę jego urodzin, to jest po prostu jakiś beton intelektualny. No ale czego się spodziewać po komunistach, którzy rządzą w Świnoujściu? Czego się spodziewać po komunistach? Dobra, to ja na tym kończę. Życzę wszystkim miłego i spokojnego dnia. Trzymajcie się.